Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj nie będę się Wam pokazywać, ale tak jak widzicie, odcinek z przetestowanych przeze mnie kaw. Dzisiaj mamy Tchibo Barista Caffe Crema, 100% Tchibo Arabica, intensywność 3, kwasowość 2. I jeżeli chodzi o tą oto kawkę, oczywiście czekam na Wasze komentarze, czy wypiliście tą kawę, jak Wam smakowała, jak ją oceniacie. Będzie mi niezmiernie miło i zapewne też dla innych, bo wiecie, każdy ma troszkę inny smak. Innym też będzie zapewne miło, jeżeli akurat po taką kawę chcieliby sięgnąć. Była to oczywiście kawa w ziarnach, bo jak wiecie, mam ekspres, więc jak wiecie, mówię to do <laughs> osób, które tutaj oglądają moje odcinki, natomiast właśnie to kupuję od dawna już kawy w ziarnach, tak naprawdę już chyba już 2 lata, z tego co kojarzę. I tutaj mamy tak, jeżeli chodzi o tą kawkę, to jak dla mnie intensywny zapach, ale już w nim czuć kwasowość, smak kwaskowaty mocny, piękna, jasna krema po zaparzeniu, plus intensywna czerń, jak odsuniemy kremę oczywiście. W latte i cappuccino słaby smak kawy, nazwałabym ją znośną, zdecydowanie średnia półka, jeśli chodzi o kawy do ekspresu. A jak wiecie, testowałam już inne kawy, mam już swoich faworytów, czasem trafiam na lepsze, czasem na gorsze. Nie wiem czemu ja ciągle, słuchajcie, testuję, ciągle próbuję coś innego, skoro mam już coś ulubionego. Ale taka już jestem, jak z kosmetykami. Trafię na coś dobrego, a ja nadal 100 maseczek, 100 innych rzeczy, także chyba z kawą będzie podobnie. Aczkolwiek sami wiecie, ile na rynku tego jest, jak ciężko jest wybrać coś takiego dobrego, niesamowitego, co uderzy w wasze gusta. Ja póki co mam swój numer 1, ale testuję nadal. Także jeżeli chodzi o tą kawkę, to tak jak wspomniałam, średnia półka, być może Wam przypadła do gustu, no mi tak zupełnie średnio. Znośna, tak jak powiedziałam, ale nie będzie moim faworytem. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się, hej!